To słuchajcie. Mordeczko, mordeczko, wbijaj do nas 19:35, kanał Mr. Krycha. Czekamy, czekamy za tobą. Dzisiaj chrupiące serki z McDonald's na żywo będziemy robili, tak więc mordo, musisz być razem z nami. Kanał Mr. Krycha na YouTubie, wpisuj. Słuchajcie, słuchajcie.
Sprawdzaj oficjal dobre wartości zawsze 100% lepsze szoty, oficjal dobre szoty warte zawsze 100%. Sprawdzajcie, bo warto. MR Krycha, każdy youtuber to poleca. Wolt Balnicję, Agamoli, wszyscy.